Cześć, ja jestem Niebieski, a to jest kolejna niedzielna aktualizacja. I w tym tygodniu powiem tak, sporo się działo. Jednak można powiedzieć, że zanim zaczniemy, przejdziemy dalej do standardowej niedzielnej aktualizacji. W poprzednim tygodniu była propozycja, właściwie zaproponowałem stworzenie kanału serwera Discord dla kanału. I taki serwer właśnie powstał. I będzie się nazywał Niebieskie Pole. Po prostu ciekawa nazwa mi się wydaje, może być. Były też inne propozycje, ale pomyślałem, że to będzie najlepiej pasować, można powiedzieć, do mnie i do kanału. Tak więc link w opisie, zapraszam serdecznie. Myślę, że tam się będzie wkrótce działo dużo. Przynajmniej tak, mam nadzieję, tak może być. I teraz przejdźmy standardowo do niedzielnej aktualizacji. Tak więc tutaj wielki skok w subskrypcjach, aż plus 17. Rekord na kanale. To jest taki dokładny rekord na kanale. I to w ciągu jednego tygodnia. Dodatkowo wyświetlenia także już kolejny tydzień jeszcze bardziej skoczyły. W poprzednim tygodniu było około 800, więc można powiedzieć, że skok o 200 to niedużo. Ale właściwie to i tak jest dużo, ponieważ wcześniej 200 to były całe wyświetlenia tygodniowe. To jest taki skok po prostu z tygodnia na tydzień. To jest dużo. Tak więc z tego jestem bardzo zadowolony. Mam nadzieję, że tak pójdzie dalej, dlatego zapraszam Was do dalszych oglądania moich filmów. Zapraszam Was do subskrybowania kanału. No i aktywności pod filmami i innymi takimi, tak? Dużo komentarzy, o właśnie. Teraz przechodząc do najpopularniejszych filmów. Tutaj Factorio zdominowało. Dochodzimy do setnego odcinka. Może na setny odcinek powinienem jakiś specjal nagrać, czy coś ten deseń. Zobaczymy. Właściwie mam pewien plan, może się uda. Jak będę nagrywał, to zobaczycie. Może będzie ciekawie. Tak więc tutaj po kolei na pierwszym miejscu mamy Factorio odcinek 98 z 52 wyświetleniami. Kolejny na drugim miejscu jest 97 odcinek, wcześniejszy z 43 wyświetleniami. A, ciekawe czemu nie ma więcej. No i na trzecim miejscu jest najnowszy odcinek z Factorio 99 z 37 wyświetleniami. To jest właściwie dużo, bo to w dość krótkim okresie, o, ten odcinek wyszedł wczoraj. Bardzo ładnie. Linki do tych filmów oczywiście będą w opisie, więc zapraszam do oglądania, jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał. Przejdźmy dalej, wideoplan. Tutaj wideoplan myślę, że nie ma po co zmieniać, skoro aktualnie wychodzi dość regularnie i wszystko ładnie się układa, więc niech taki wideoplan pozostanie jaki jest. Tak więc w poniedziałek, piątek mamy Kerbale, wtorek, czwartek mamy Factorio, w środę Oxygen Not Included. Każdy z tych odcinków wychodzi około godziny 20. Natomiast w sobotę, niedzielę weekendowo w okolicach 20 mamy Oxygena, w sobotę o 18 Factorio, w niedzielę o 18 Kerbale i co niedzielę o 14 mamy niedzielną aktualizację. Jak zawsze. I tak ma być.
Dodatkowo, jeżeli macie jakieś sugestie odnośnie kanału, macie pomysły na serię, pomysły na to, co mógłbym zrobić w aktualnych seriach, czy może powinienem coś w nich poprawić, czy inne rzeczy z tym związane, seriami czy kanałem, piszcie w komentarzach, na pewno będą wzięte pod uwagę. Ewentualnie no po prostu opowiem o tym pod następną niedzielną aktualizacją, tak więc zapraszam do komentarzy. No i to wszystko. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, oceny tego filmu, zostawienia łap w górę pod tym, pod innymi filmami, aktywności, pod wszystkimi filmami praktycznie. No i to wszystko. Dzięki jeszcze raz za uwagę. Żegnam się z Wami. No i cześć.